Cześć, witam Cię w kolejny cudowny poranek. Mam nadzieję, że dobrze się czujesz dzisiaj, a nawet jeżeli nie, to mam dla Ciebie dobrą nowinę, dobre wersety, które podniosą Ciebie na duchu. Otwórz ze mną Boże Słowo teraz i zaczynamy. Kochani, list do Hebrajczyków, drugi rozdział i przeczytamy sobie kawałek 14 i 15 werset. Aby przez śmierć zniszczyć tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła. To jest mowa o Chrystusie, że Jezus przez swoją śmierć zniszczył tego, który miał władzę nad śmiercią, czyli diabła, zniszczył diabła. I aby wyzwolić tych, którzy z powodu lęku przed śmiercią przez całe życie podlegali niewoli. Tak więc widzimy tutaj, że dokonało się coś niezwykłego. Nie tylko oczyszczenie nas od grzechów, nie tylko uwolnienie nas, usprawiedliwienie, obdarzenie nas nowym życiem, ale również zniszczenie diabła i zniszczenie śmierci. To, co jest jakby najtrudniejszą rzeczą do zaakceptowania dla nas, do pogodzenia się, to jest nasza śmierć, czy śmierć naszych bliskich. To jest najtrudniejsze doświadczenie, przez które moglibyśmy przejść. Jakby najstraszniejsza rzecz, która może nam się wydarzyć. Wiecie, to nawet nie chodzi o to, że to musi być jakaś śmierć, naprawdę śmierć fizyczna, tak? Ale jakakolwiek taka śmierć polegająca na tym, że nie stanie się to, co bym chciała, że nie osiągnę tego, co bym chciała, żeby się zadziało, tak? Śmierć na zasadzie, że ktoś zabiera tobie życie, zabiera ci jakąś przestrzeń życia, zamyka coś przed tobą, tak, że nie jest to dla ciebie dostępne. To są rzeczy, których my się najbardziej boimy. I to jest coś, nad czym nie mamy władzy, nie mamy możliwości, żeby dać sobie więcej życia. To jest ten punkt, w który się wszystko rozbija, ta śmierć. Bo ty możesz różne cuda na kiju tworzyć i wyprawiać wspaniałe rzeczy w swoim życiu, ale kiedy przychodzi śmierć, godzina śmierci, to jesteś bezradny, zupełnie bezradny. I my nie chcemy tego, nie chcemy tej śmierci, boimy się tego. W imię tego strachu możemy robić różne rzeczy, nawet złe rzeczy. Rzeczy, które w historii się wydarzały, bardzo często były pod wpływem strachu przed śmiercią. Ludzie, którzy się boją, że umrą albo że umrą ich bliscy, potrafią być bardzo okrutni, zadawać ból i śmierć innym ludziom. I diabeł sprawuje nad nami kontrolę właśnie pociągając te sznureczki strachu przed śmiercią. On nas straszy, ponieważ on był kiedyś panem życia i śmierci. On był panem śmierci, to on zadawał śmierć. Ale tutaj czytamy, Że śmierć została zniszczona przez Jezusa Chrystusa. I chociaż nadal widzimy, że fizycznie ludzie umierają, to w sensie duchowym rozumiemy, że Jezus Chrystus ma władzę nad tym, kto będzie żył wiecznie, a kto nie. Tak więc tu chodzi o tą śmierć ostateczną, a nie tą chwilową, jeśli chodzi o nasze ciała czy duszę. Dla Boga ta nasza chwilowa śmierć, że tak powiem, ta pierwsza, nie jest problemem, ponieważ czytamy o tym, że będzie zmartwychwstanie i więc dla Boga tak naprawdę ci, którzy umierają teraz, to oni śpią, tak? Oni zostaną wzbudzeni. A śmiercią Biblia nazywa, czy akcent kładzie główny, powiedzmy, na to, co się ma wydarzyć przy końcach czasu, kiedy wszyscy zostaną osądzeni i będzie śmierć druga, czyli jezioro ognia. I to jest śmierć, która tak naprawdę jest straszna, której naprawdę powinniśmy się bać. Ale Jezus odzyskał władzę, przejął klucze władzy nad życiem i śmiercią od diabła i teraz On decyduje, kto tak naprawdę umrze albo nie umrze. Tak więc już my nie musimy się bać. I On uwolnił nas, tak? On uwolnił nas od tego lęku przed śmiercią. Także nie musimy być niewolnikami, nie musimy się bać, nie musimy robić różnych rzeczy, żeby zachować swoje życie, żeby jakoś to życie kształtować. Możemy się poddać Bogu i pozwolić, żeby On zadecydował. I to jest naprawdę dobra nowina. To jest coś niesamowitego, kiedy do nas dotrze, że my należymy do Boga i tylko Bóg decyduje o tym, czy umrzemy, jak umrzemy, kiedy umrzemy, ale też wiemy, że On wyzwolił nas nie tylko z lęku przed śmiercią, ale wyzwolił nas w ogóle od śmierci, tak? Bo nas przeniósł do królestwa swojego Syna, gdzie będziemy żyli wiecznie. Tak więc jesteśmy w Jego ręku i nasze zmartwychwstanie zależy od Niego, nasze życie wieczne zależy od Niego, a jesteśmy w dobrych układach z Nim. <laughs> Kiedy przychodzimy, wyznajemy swoje grzechy, jednamy się z Nim, to jesteśmy z Nim w dobrych układach. I o to powinniśmy dbać. Boże, to jest niesamowite, że Ty zniszczyłeś to, co było takim głównym problemem, żądłem, bronią diabła przeciwko nam. Że Ty to zniszczyłeś. Ty w swoim ręku masz klucze życia i śmierci. To Ty decydujesz o wszystkim. Dziękujemy Ci, że Ty o nas dbasz, że Ty nas zapewniasz o swojej obecności, że nas nigdy nie zostawisz i żadna śmierć nas od Ciebie nie odłączy. <laughs> Twoja miłość jest mocniejsza niż śmierć. Twoja miłość jest sięgająca wieczności, wszystkich wieków do przodu. I nie kończy się wcale ze śmiercią naszego ciała czy duszy, ale ona jest poza grób. Ona jest poza zmartwychwstanie, ona prowadzi nas poza to, co diabeł próbował nam zrobić, bo wiemy też, że on zostanie wrzucony do ognistego jeziora, on jego zwolennicy, a my będziemy żyli z Tobą wiecznie. Dziękujemy Ci za to. Amen. Amen.
Ciekawa jestem, czy mieliście takie doświadczenia, że właśnie baliście się, że umrzecie, jak sobie radziliście z tym strachem i w jaki sposób Bóg was też uwolnił od tego lęku. Czekam, napisz komentarz i do zobaczenia jutro z Panem Bogiem.